Siemaneczko, z strony Dex jeden dwa dwa i witam was w C S G O Skinsie, tak jak zawsze. Pierwsza linka, kod Dex jeden dwa dwa używacie, wpłacacie, dla nowych użytkowników to jest dwa złote i dziesięć bonusów plus skrzynka na start. Także naprawdę zapraszam. Wiele metod płatności i oczywiście konkursy dla Was. Jest wiele konkursów, mimo tutaj takie tańsze konkursiki trochę, ale to już taka o sześć dyszek, stówka, dwie stówki, A W P za trzy stówki, tylko że trzeba dyszkę na A W P, a tak to wszędzie osiem czterdzieści minimalne doładowanie i tutaj też po dyszku, tak? Jest wiele użytkowników, proszę zobaczyć, no, a tutaj są dzisiejsze konkursy, więc jest mega mało, mega mało wpłacających. Okej, dzisiaj stwierdziłem, że potestujemy tego Dominatora Case, Dominator Case. siedemdziesiąt pięć złotych Dominator Case, okej, jak to będzie wyglądało, okej, chyba słabo, chyba że to jest warte jakieś, nie wiem ile to jest warte, okej, słabo, okej. Zrobimy teraz trzy ulepszone, sto pięćdziesiąt złotych. To chyba jest warte pięć złotych, nie? O, to jest warte stówę. To mi się podoba. To może jeszcze jedną taką dominatorka, jeszcze jednego. C alerty, a nuklearnego w ogóle warte pięćdziesiąt złotych chyba. No. Dobra. I jednego jokerka. Jednego jokerka. Fuu, słabiutko. Słabiutko teraz, okej, dobra. Eee, to jest skrzynka Dominator, okej, Dominator Case. Dominator. Okej, zrobimy dziesięć takich i dziesięć takich. Dawaj za nas balans na trzy osoby. Tryb standardowy, bo ja bym chciał coś fajnego z tego trafić naprawdę, nie? Okej, siedemset złotych. siedemset złotych lecimy na dwadzieścia skrzynek. Pierwsze dziesięć jest za dwieście pięćdziesiąt, a drugie za pięćset. Okay. I pierwsza chyba fajnie oddaje, no. <coughs> See you later, field tested, spoko. Druga chyba bot Adrian dropi, no właśnie, bot Adrian. O, to, to też jest warte trzy dyszki, okej, a skrzynka dwadzieścia dwa. Ej, więc nie najgorzej ona dropi w sumie. No nie najgorzej dropi w sumie. Dropi po tym dyszku, no, dropi po tym dyszku. dwadzieścia pięć, a ciekawe jestem, czy coś ciekawszego można z tego dropnąć, coś takiego naprawdę fajnego, coś co zrobiłoby podziw na mnie. dwadzieścia pięć złotych, coś takiego za pięćdziesiąt złotych, chociaż tak podwo-, podwoić tą skrzynkę. Ciekawostka. Okej, za pięćdziesiąt złotych. Kałaszek, ten kałaszek może? Okej, on nie podwa-, Famas podwaja. Famas faktoryjnie podwaja tą skrzynkę. Bo Adrian znowu go dropi. Znowu go dropi, ale akurat teraz nie podwaja skrzynki. Okej, ostatni raz. Okej, teraz ulepszona. Zobaczymy, czy na ulepszonym dropie będzie wyglądał lepiej. Teraz mamy stówę. Zobaczymy, jak będzie wyglądał dalej ulepszony. Okej. Famas Kolonia chyba też jest warta. No, jest kolonia, sorry, nie stówkę, no. Czyli na ulepszonym już daje lepiej. Tak, na ulepszonym daje zdecydowanie lepiej. Pyk dali za stówkę. Fa... Jezu, znowu dropi kolonia za stówkę. Kurde.
Teraz trzy złote niestety, no. Beast Factory New dwieście złotych. Ajej, to będzie ciężko przebić. Będzie nam to ciężko przebić zdecydowanie. A W P, znaczy Hyper Beast, no, no teraz już są stuwa dropi, stuwa jeszcze dropi, no ciężko będzie miało. siedemset złotych. No. Ciężko, ciężko. Dropi same dobre skiny, nie? Jakby to był underdog, to by było moje. Ale niestety. I ta skrzynka tak średnio troszkę, ale nie załamujemy się tym, lecimy dalej. Okej, dropiliśmy najdroższego skina prawie. To jest, że jak gracie długo, to macie case battle, nie? I to jest tak, że po prostu bierzecie sobie co chcecie, nie? Ja po prostu biorę tę mineczkę, tego kałaszka. No, jestem szczęśliwy, nie? Okej, i jeszcze Decimator Case. Decimator. Dominator? Dominator, okej. To by pięć zwykłych. Pięć zwykłych. Na trzy osoby. Nie, na cztery. A standardowe. Bo teraz mi coś dropnie. Teraz coś czuję, że mi coś dropnie. Ten Tiger tu naprawdę byłby ciekawy, bo kosztuje ta skrzynka wtedy tylko pięćset złotych i masz aż pięć procent na dziesięć koła. dziesięć koła to jest dużo, nie? Na przykład na, na share, robić na share, na O. Jeżeli mi starczy, będzie mi starczy balansu, to bym zrobił to dzisiaj w sumie. No. Może mi coś fajnego dropnąć? O właśnie, taki, okej, see you later, spoko, spoko. I ja prowadzę. Chciałem to wygrać, bo mało balansu mam. Okej, ja ją dropi za, okej, ale to nie jest powodu za, okej, to dalej ciągniemy, dalej ciągniemy. Okej, my trochę wygraliśmy chyba. Dobra, wygraliśmy to, okej. Mm, okej. Coś na przełamanie lodów, może tak jest. O, niestety. O, nie stać nas. <laughs> Mm. Trzy osoby underdog, okej. Taka krótsza teraz batla. Okej, ktoś dołączył, okej, sto siedemdziesiąt złotych. Teraz aby im dropło. I taka, taka dwie pompy niech im dropną. I już będzie batla na zero. No niestety. O, jeszcze ja dropnąłem Factory New, niestety, ale to jest underdog, ja nie chciał dropić Factory New rzeczy. Okej, taką kolonię sobie dropi. Okej, fajnie, że sobie dropnął. Zwróciła się sama bitwa w sumie już. Okej, on też dropnął ją. Factory New. Dobrze. Pięknie. Spoko, my to wygraliśmy olbrzymi profit, więc jestem dumny z tej skrzynki. Szczerze mogę powiedzieć, że jestem dumny z tej skrzynki. I na sam koniec. Mm, okej. To zrobimy i na cztery osoby i na share publiczny.
Naprawdę pięć procent prawie na tą kosę to jest coś. Gdyby każdy ją dropnął, to by po prostu było po dwa i pół tysiąca, nie? Więc, znaczy jedną osobę gdybym dropnął. Okej, Onitaji też jest git. Na sześćset złotych. No nie jest najgorzej. Dobra, to ja bym tak chciał podziękować. Dzięki wielkie, siemanko.